Dzień dobry Państwu, jesteśmy dzisiaj w Nadleśnictwie Sucha. Jest z nami zastępca nadleśniczego, pan Krzysztof Steczek. Dzień dobry, panie Krzysztofie.
Dzień dobry, witam Państwa.
I nie jesteśmy tutaj bez powodu, ze względu na to, że postanowiliśmy dla Państwa nagrać kolejne rozmowy, ale w nieco innej wersji niż dotychczas, bo dotychczasowe rozmowy były tak nieco za biurka. Natomiast dzisiaj chcemy Wam pokazać pracę leśnika od kuchni i zabrać Was na wycieczkę za zgodą właśnie tutaj pana Krzysztofa. Panie Krzysztofie, bardzo dziękujemy i za chwilę widzimy się na szlaku.
Zapraszam, zapraszam. Zapraszam. Dziękuję, Darz Bór.
Dziękujemy. Jesteśmy w tym momencie w leśnictwie Budzów. To jest początek drogi, o której mówiliśmy, czyli chcemy Was zabrać na zupełnie jakby inną rozmowę, które do tej pory prezentowaliśmy. Chcemy Wam pokazać pracę leśnika od kuchni. Są tutaj z nami, jakbym mogła prosić o przedstawienie się, pan Ludwik, pan Adam
Ludwik Maśnica.
Światłoń.
i pan Tomasz.
Tomek Biel, inżynier nadzoru w Nadleśnictwie Sucha.
Panowie zgodzili się oprowadzić nas po nadleśnictwie, opowiedzieć o swojej pracy, powiedzieć, z czym zmagają się na co dzień, jak wygląda w rzeczywistości praca leśnika, z czym się spotykają i opowiedzieć o tym, czy praca leśnika w rzeczywistości jest taka łatwa, jak się wydaje, czy jednak bywa trudna i niełatwa. Powiedzieć.
Jesteśmy na miejscu postojowym w leśnictwie Budzów. Cała historia zaczęła się kilkanaście lat temu i wynikała generalnie z potrzeby, że tak powiem, stworzenia dla społeczeństwa kilku dosłownie miejsc na samochody. Jakby jest taki początek takiej fajnej trasy, którą sobie tutaj ludzie lubią spacerować.
Właśnie spacerują.
Tak, w tygodniu też się to odbywa.
A proszę nam powiedzieć, jak się szlak podoba?
No dobry.
Dobry?
Tylko powinni osuszać jak po deszczu.
To już za dużo. <laughs> To trzeba, nie, to może buty inne.
Nie, ja... A no, mam na zmianę.
Dobrze.
Czyli pan poleca.
Tak, jak najbardziej.
Rozumiem.
Zaczynałem kilka lat temu, może i więcej, z bratem, a teraz to w niedzielę to się pani nie dobije, bo tyle ludzi nie można się wymijać.
Tyle ludzi?
Czyli wyprzedziliśmy tak zwane lasy społeczne,
No pięknie.
Społeczny.
które są dzisiaj modne.
No bo to jest nic innego jak las społeczny, to co tu się dzieje.
No tu jeszcze, żeby leśnik przyjeżdżał z jakimś napojem orzeźwiającym.
Tak.
Byłoby świetnie.
To już by było okej, nie?
Dobrze.
Mhm.
To zrobimy wniosek do ministerstwa.
O, pan młodszy, ale ja to już bym nie doczekał.
Dobrze.
I myślę, że to jest chyba najlepsza reklama tego parkingu.
W weekendy, w święta to tutaj chodzą setki osób po prostu.
I nie przeszkadza im prowadzenie normalnej, zwykłej gospodarki leśnej, którą my tu prowadzimy. Bo nie spotkałem się jeszcze z zarzutem, że przeszkadzamy, że myślę, że ci turyści i my, i te firmy, które tutaj pracują w tym leśnictwie, no żyją w pewnej symbiozie i pewnej zgodzie i poszanowaniu. <clears throat> <clears throat> I przede wszystkim no jestem z tego trochę dumny nawet, bo wydaje mi się, że te drzewostany są tak piękne i ta cała ścieżka, którą pojedziemy za chwilę w kierunku tak zwanej Panienki i dalej można sobie podejść do kaplicy Świętego Onufrego, no, robi wrażenie i najlepszym dowodem jest właśnie to, że ci ludzie tutaj są.
Rozumiem, to w takim razie jedźmy. Jakie zwierzęta generalnie możemy tutaj spotkać na szlakach? Czy w ogóle możemy spotkać jakieś zwierzęta na szlakach?
No generalnie w tym kompleksie Chełmu możemy spotkać jelenia, dzika, sarnę. No i od jakichś 7 lat no możemy też spotkać wilka.
Mhm.
No cała drobna zwierzyna, jakiś tam zając się pokaże, bażant, lis, borsuk, jenoty przyszły też, były tutaj już widywane.
Zdarza się. Mhm.
Borsuki, czy wilki generalnie są według mnie pierwsze, to jest gdzieś koło 7 lat już są wilki. Jest tutaj w tej chwili wataha, taka pierwsze takie spotkania to była taka, ja jej nazywam ją taka para rodzicielska,
Mhm.
z którą się spotkałem w grudniu, dokładnie 7 lat tego mniej więcej. W oddziale 30 wszedłem na te wilki. No, muszę <laughs> powiedzieć, że dużo widziałem w lesie i nie boję się, że tak mówię, chodzić czasem nocami, wieczorami, ale no
Mhm. A jak...
wydawało mi się, że włosy mi dęba stoją i skóra cierpła na pewno.
Aha, i co pan zrobił? Bo właśnie tutaj mam pytanie
Nic. No, czy tak stanąłem naprzeciwko takiego basiora, wysiadłem z samochodu i on tak wyszedł na mnie i właściwie to do dziś widzę to spojrzenie takie pewne, majestatyczne, takie spojrzenie takiego władcy.
budzący szacunek.
Budzący szacunek i to taki był naprawdę kawał wilka. Tak orientacyjnie, no to wielkości owczarka niemieckiego z taką piękną mordą.
Mhm. No to spotkanie pozostające raczej w pamięci, tak?
Rozmawiam tutaj z ludźmi, którzy tutaj chodzą, zdarzają się spotkania.
Mhm.
Natomiast te wilki są bardzo takie skryte, ciche, one sobie chodzą swoimi ścieżkami.
No nigdy nie doszło do kontaktu z człowiekiem jakiegoś.
Mhm.
Nie, nie, nie. Natomiast
Czyli nie ma mowy o jakiejś agresji takiej bezpodstawnej.
nie było bezpodstawnej agresji, natomiast jest dużo pozytywów tych wilków.
Mhm.
Ja widzę właściwie same pozytywy.
Mhm.
Pierwszy pozytyw to jest taki, że ta zwierzyna płowa jest jakby ciągle w ruchu.
Jak nie było wilków, to jelenie na zimę koncentrowały się generalnie, jak wchodziły do fragmentów drzewostanów, gdzie była jeżyna, to były do wiosny, aż zjadły wszystko. W tej chwili wilk powoduje to, że ten jeleń też się przemieszcza. <clears throat> Druga rzecz, nie ma bezpańskich wałęsających się psów.
Mhm.
Wszystkie psy, które się tutaj wałęsały kiedyś, teraz nie mają szans, bo wchodzą w terytorium wilka i po prostu albo są wycięte przez wilki i <clears throat> nie ma ich.
Zostały zjedzone.
Troszkę drastycznie było na początku, dlatego że były tutaj sygnały od miejscowej ludności, że jeden taki sygnał był, że psa z łańcucha jakby te wilki zagryzły.
O.
<clears throat> Tak, natomiast to wszystko się jakby unormowało. Szkód jakiś... Jedna szkoda była zgłoszona w Budzowie, tam taki pan hoduje owce, no to zgłosił jedną szkodę na samym początku, że mu tam jakąś owcę zagryzły, ale generalnie nie słyszałem o innych szkodach tutaj.
Rozumiem. A czy pozostali panowie mieli tutaj jakieś takie przeżycia, które na długo zapamiętacie, związane właśnie z pobytem na leśnym szlaku? Bo pan Adam opowiadał nam tu o spotkaniu z wilkiem.
Każdy z nas. Ja przepracowałem w terenie jako leśniczy 20 parę lat i też miałem kilka spotkań z wilkiem. Faktycznie wilki pojawiły się od jakichś 10, może góra 15 lat w naszych lasach. Wcześniej ich nie było, ale to jest spowodowane tym, że populacja zwierzyny płowej i dzika znacznie wzrosła.
Mhm.
I myślę, że jest to spowodowane tym, że no, siłą rzeczy.
I populacja wilka się zwiększyła. Tak.
Jest to spowodowane tym, że warunki się zmieniły. Nie mamy już takich srogich zim, które mocno selekcjonowały tą zwierzynę. Przeżywalność po prostu jest większa.
Mhm.
I baza pokarmowa się im, że tak powiem, zwiększyła.
Czyli ta zmiana klimatu też wpływa. Mhm.
Łatwość zdobywania pokarmu jest większa, więc populacja wilka zaczyna się rozrastać.
Mhm.
I teraz kwestia tylko taka, żebyśmy umieli mądrze tym wszystkim zagospodarować, bo taka sytuacja nie może trwać w nieskończoność. Ta populacja nie może wzrastać w nieskończoność, bo wtedy wyeliminujemy całą populację zwierzyny płowej.
Mhm.
Natomiast trzeba zachować jakiś stan równowagi. W tym trochę
Ale on mi się wydaje, że patrząc z mojej perspektywy, mogę powiedzieć z perspektywy tylko leśnictwa, to mimo, że ten przyrost tam ten wilczy był, bo ta para, która przyszła, to miała pierwsze dwa młode, później miała kolejne dwa młode, to jednak te straty naturalne, bo jakby nie powiedzieć, no te wilki polują.
się wyklaruje się.
Mhm.
I ja mam dowody na to, że chodzą, na przykład widywałem wilka ze złamaną łapą przednią, On do dzisiaj żyje. Ta wilcza wataha od roku się nim opiekuje i musi go karmić, bo on nie jest w stanie polować w sposób taki normalny.
Mhm. Mhm. Czyli tak naprawdę stosunkowo łatwo generalnie na naszym terenie jednak spotkać wilka.
Trudno.
Trudno.
Trudno. Jest to bardzo skryty zwierz, chodzi swoimi ścieżkami. My generalnie wiemy, którędy on się porusza, no bo i obserwujemy tropy, ślady.
Mhm. Proszę mi powiedzieć, czy to, że właśnie ostatnio się pojawia temat, że podchodzą te wilki pod domostwa i tak dalej, to będzie pewnie związane z tym, że ich populacja jest większa?
Nie.
Jak to wygląda?
Ja nie słyszałem tu, tak, było medialnie tak, gdzieś tam w Lachowicach, ale nie wiem, czy do końca to był wilk, czy to był wilczarz czechosłowacki.
Znaczy, właśnie pojawiają się medialne doniesienia coraz częściej, że pojawiają się wilki pod domostwami. Tutaj właśnie chciałam zapytać, jak to wygląda z waszej perspektywy.
Nie. Nie, nie, miałem sytuację, że gdzieś tam przechodził między domami w nocy, że był widziany na drodze ten wilk, ale to też jest naturalne.
Mhm.
Musimy myślę, że jako społeczeństwo się przyzwyczaić do tego, że skoro zwierzyna przychodzi pod dom, czyli spotykamy pod domem dziki, spotykamy sarny czy jelenie, ale to też się skądś bierze, bo one przychodzą żerować pod domem.
Mhm. Mhm.
Więc jeśli źle gospodarujemy odpadami, sypiemy to do jakichś, nie wiem, wysypujemy odpady na przykład z domu gdzieś tam na ogród, czy gdzieś w pole, no to siłą rzeczy musimy wabić tego dzika pod dom.
Mhm.
Niezabezpieczone, nie wiem, kompostowniki, śmieci, tak się też zdarza, na przykład koło domów. To zwierzyna to czuje i zwierzyna, no wiadomo, że wybierze ten łatwiejszy pokarm, łatwiejszy żer.
Mhm.
Więc jeśli przychodzi pod dom dzik, sarna, jeleń, to przychodzi za nią wilk. Bo to też on poluje na te zwierzęta, więc siłą rzeczy też się będzie koło tych domostw pojawiał.
Mhm.
Natomiast ja nie spotkałem sytuacji, żeby on stwarzał zagrożenie.
A rozumiem. A proszę mi powiedzieć, jak już się zdarzy, że na przykład spotkamy tego wilka, bo tak jak mówicie, spotkaliście wcześniej, to jak się zachować?
Naturalnie.
Zachować spokój, bez gwałtownych ruchów, powoli, trzeba się powoli wycofać.
Wilk ma taki węch i takie zmysły, że w normalnej sytuacji to on nas wyczuje już dużo wcześniej, zanim my go zobaczymy i się usunie.
Mhm.
Natomiast pracując w lesie, zdarza się, że czasem go zaskoczymy. Ja miałem taką sytuację kiedyś w Młodniku, szedłem do Młodnika, była taka pogoda, troszkę taka mrzawka, troszkę jakiejś takiej mgły. I on sobie gdzieś tam spał pod wykrotem najprawdopodobniej. No i wszedłem na niego tak na dystans może 4-5 metrów.
Mhm.
No muszę powiedzieć, że <laughs> troszkę mi się tam też włos na głowie zjeżył. No.
Rozumiem, czyli uciekanie z krzykiem nie jest dobrym rozwiązaniem.
Nie, absolutnie.
Teraz mi powiedzcie, gdzie my idziemy i co widzę przed sobą.
Idziemy do... No widzimy szlak leśny, idziemy do oddziału 30 bodajże B.
Okej.
Więc zobaczymy wykonany zabieg trzebieży wczesnej.
I co tam zobaczymy?
To jest pewien etap rozwoju drzewostanu, gdzie wykonujemy cięcia pielęgnacyjne, odsłaniamy te najbardziej wartościowe i żywotne drzewa. No musimy wykonać ten zabieg, żeby im zapewnić warunki wzrostowe. Wszystkie zabiegi do momentu tego wieku rębności są skoncentrowane na tym, żeby tym drzewom zapewnić jak najlepsze warunki wzrostowe, żeby zapewnić tym samym ciągłość trwania lasu, zdrowego lasu.
Mhm.
Można tu wejść i zobaczyć. To jest zabieg wykonany teraz na świeżo. Tu był Adaś kiedy? W grudniu rozliczany? W grudniu rozliczany. Czyli to jest 3-4 miesiące po wykonaniu tego zabiegu. No i można zobaczyć, czy tutaj jest jakikolwiek rabunek, morderstwo, niszczenie, dokładnie, niszczenie drzew, czy też dewastacja.
Na drzewach dodajmy.
Nie. To jest wszystko podporządkowane rozwojowi tych drzew, temu pokoleniu. Trudność tutaj na tej powierzchni polega na tym, że tu już ta rzeczona jemioła niestety nawet w fazie tej występuje na drzewach. I bolesne jest bardzo to, że głównie te najbardziej dorodne, najwyższe są w pierwszym stopniu kolonizowane.
Znaczy, wydaje mi się, że to czas pokaże, jak się to wszystko będzie układało, bo ja wierzę jednak, że te drzewa tak, oczywiście, jemioła, jak każdy znajdzie swojego przeciwnika, wcześniej czy później.
Przyroda sobie poradzi.
Natomiast jak rozpoznać, bo nie zawsze widzimy korony tych drzew, jak rozpoznać na przykład, że w tym drzewostanie ten drzewostan jest już kolonizowany przez jemiołę? Bardzo łatwo. Wystarczy spojrzeć pod nogi, pochodzić sobie troszkę po tym drzewostanie.
Czekaj, szukam właśnie listka.
Tak. <clears throat>
Szukam właśnie listka jemioły. A znajdziemy wcześniej czy później.
Tu już mamy dowód, że na tej jodle u góry gdzieś tam jest przyczepiona kula jemioły, która sobie tam pasożytuje.
Czyli tak naprawdę leśnik nie musi patrzeć cały czas w górę, bo powinien też patrzeć pod nogi.
Ale oczywiście, że powinien patrzeć pod nogi,
I to wygląda tak, że najpierw pojawiają się takie pojedyncze, o jak można tam zobaczyć, takie pojedyncze kulki, potem coraz więcej. Następny etap, o, to drzewo wkracza w następny etap, zaczyna żółknąć od góry i zamierać. Ten proces schodzi w dół. Szczęściem dla nas jest to, że to trwa kilka, kilkanaście lat i mamy czas na reakcję i na zareagowanie i odpowiednie przystosowanie i przebudowanie drzewostanów.
Mhm. I to jest ta jemioła, którą wszyscy kupują przed Bożym Narodzeniem.
Tak, dokładnie ta.
Rozumiem. Patrzymy na trop wilka?
ale mam ślady. Bardzo łatwo poznać resztki sierści, kości, resztki niestrawionych jakichś fragmentów, może jakaś raciczka.
Czyli to na pewno był wilk.
To jest wilk, oczywiście, 100%. To jest między innymi jeden z jego przesmyków.
Jak widać tutaj wilk podąża sobie tropem jelenia.
Bo to nie jest tylko stricte taki zawód, ale jest to naprawdę powołanie, jest to pasja i czasami będąc leśniczym to po prostu nawet i styl życia. Nie liczymy po prostu godzin pracy, różne sytuacje mamy, pada, nie pada, zimno, ciepło, piękna pogoda, warunki przepiękne, mogą nam czasami ludzie pozazdrościć, ale bywa tak, że trzeba zacisnąć zęby. Mamy różnych hobbystów tutaj i są ludzie, którzy pasjonują się łowiectwem, pasjonują się pszczelarstwem, pasjonują się kynologią łowiecką, turystyką, fotografią i po prostu wieloma innymi rzeczami.
Patrzymy na pasiekę właśnie ulokowaną w lesie.
To jest pasieka pana, tak, panie Adamie?
Tak, jedna z moich trzech pasiek, mała taka, 11 rodzin tutaj w tej chwili stoi, ale one tu też stoją już od dawna. Tutaj prowadzę pszczoły, no i głównie tutaj bazujemy na słynnym naszym miodzie spadziowym jodłowym, który jest no, jednym z lepszych miodów jakościowo w ogóle, które można od tych pszczół tutaj uzyskać. No, teren świetny, czysty, naturalne lasy jodłowe.
W lasku. Wygląda fajnie.
Idealna rzecz. <laughs>
I nie podchodzimy, żeby nie denerwować pszczół.
No i nie zostać użądlonym przez przypadek.
Dziękujemy panu Krzysztofowi Steczkowi, zastępcy nadleśniczego w Nadleśnictwie Sucha, panu Ludwikowi Maśnicy, panu Tomaszowi Biel oraz panu Adamowi Światłoniowi, leśniczemu w Leśnictwie Budzów, za poświęcony czas i kilometry pokonanych leśnych ścieżek. Już teraz zapraszamy Was na kolejny odcinek naszego nowego cyklu pod tytułem Leśne Ścieżki Powiatu Suskiego. Zapraszam.